Dobra. Wszystkie karty mam różne.
Tak, zgadza się.
Niech pan wybierze jedną.
Dobra.
Żadnej nie podpowiadam.
Dobra. <laughs> Tą?
Tak.
Nie mogę wziąć tej, muszę wziąć tą.
Oj.
Oj, mogę ją pokazać?
Tak.
Dobra, mamy.
Już?
Proszę.
Niech pan powie w dowolnym momencie stop.
Stop.
Niech pan położy swoją kartę.
Proszę.
I teraz strzelam, że pan wybrał ósemkę karo.
Nie.
Dobrze, będę improwizował.
Dobrze, czekamy.
Przymieszam karty.
Mhm.
I teraz pstryknę. I pana karta wskoczy do góry. Pana karta?
Moja karta.
O, to wyszło. <laughs> Ale dobra. Czwórka serce. I teraz niech pan dopchnie ją do środka.
Mhm. Mhm.
Jest tu czy tu?
Mm, tu. <laughs>
<laughs> Bardzo dobrze.